Dworzec Nadodrze. Trzebnicka. Broniewskiego. Bałtycka. Bezpieczna. Paprotna.
Przystanek na życzenie.
Irysowa.
Przystanek na życzenie.
Obornicka. Obwodnica.
Przystanek na życzenie.
Ostowa.
Przystanek na życzenie.
Osobowice, Stacja Kolejowa. Kominiarska. Lawendowa.
Przystanek na życzenie.
Rzemieślnicza. Kominiarska, plac sportowy.
Przystanek na życzenie.
Pracze Widawskie.
Dojechali Państwo do przystanku końcowego. Dziękujemy za wspólną podróż.
Linia 108. Kierunek Pracze Widawskie.